10 goli ŁKS-u 3 Łódź. Zwycięstwo Ceramiki. RKS wygrywa z Termami.
To magazyn Betcris Łódzkiej czwartej Ligi. Michał Kiński, witam i zapraszam. Piękne gole zobaczyliśmy w meczu Termy Poddębice z RKS-em Radomsko. Festiwal bramek zaprezentowali piłkarze ŁKS-u 3 Łódź. A kto według widzów zaliczył najładniejsze trafienie 18. kolejki? Przyszedł czas na podsumowanie. Zaczynamy.
Gol 18. kolejki według widzów należy do Marcela Żegoty z Omegi Kleszczów. Gratulujemy!
Sponsorem programu jest Betcris, zakłady bukmacherskie.
Magazyn rozpoczynamy od wizyty w Opocznie. Ceramika po porażce z ŁKS-em w poprzedniej kolejce chciała dobrze się zaprezentować przed własną publicznością. W 23 minucie sędzia Mikołaj Gajek dyktuje karnego. Dominik Pecyna pokonuje Nikodema Sujeckiego. W 41 minucie dośrodkowanie w pole karne zakończyło się golem na 1-1. Piłkę do bramki skierował Tomasz Dąbrowski. 4 minuty później był karny. Piłka odbiła się od ręki Włodzimierza Krajewskiego. Marcin Kacela pokonuje Tymoteusza Białasa i KS Kutno do przerwy prowadzi 2-1. Na początku drugiej połowy świetnie odnalazł się w polu karnym Jan Brzykcy i wyrównuje na 2-2. W 81 minucie bohaterem meczu zostaje Bartłomiej Wiktorowicz, który zdobywa zwycięskiego gola pięknej urody. Ceramika pokonuje KS Kutno 3-2. Przeciwnikiem AKS-u SMS Łódź był Zryw Wygoda. W 20 minucie Grzegorz Brochocki wykorzystuje błąd bramkarza Marcina Żyły. W 53 minucie Grzegorz Brochocki po dobrym dośrodkowaniu w pole karne z rzutu rożnego kieruje piłkę do bramki. AKS SMS Łódź przegrywa ze Zrywem Wygoda 0-2. Polonia Piotrków Trybunalski podejmowała Start Brzeziny. Jest 35 minuta. Dynamiczną akcję z prawej strony boiska przeprowadza Oskar Przywara. Dobre dośrodkowanie kończy się golem Damiana Głowackiego. 6 minut później gospodarze podwyższają. Piłkę do bramki kieruje ponownie Głowacki.
W 43 minucie sędzia Piotr Milczarek dyktuje karnego dla Startu. Damian Knera pokonuje Filipa Błażejewskiego. W 53 minucie swojego pierwszego gola w barwach Polonii zdobywa Oleksij Najdyszak. W 77 minucie podwyższa Mateusz Garnysz. Polonia Piotrków Trybunalski wygrywa ze Startem Brzeziny 4-1. Zawisza Rzgów gościł Skalnik Sulejów. Niestety, mimo że gole wpadły, to ich nie zobaczymy, ale informujemy, że ten mecz zakończył się remisem 2-2. Bramki strzelali. W drugiej minucie dla Skalnika Jakub Szlaski, w piątej dla Zawiszy Adam Olczak, w 69 dla gospodarzy Adrian Gierach i w 77 dla gości Mateusz Malec. Termy Poddębice podejmowały RKS Radomsko. W 42 minucie Dawid Flaszka otrzymał podanie w pole karne i strzałem z przewrotki pokonał Damiana Piotrowskiego. W 50 minucie Juliusz Molis zdobywa pięknego gola z rzutu wolnego. 2 minuty później podwyższa Damian Warnecki. W 87 minucie wynik ustala Paweł Juchnik. W tym meczu zobaczyliśmy ładne bramki i zastanawiamy się, które nominować do gola kolejki. Termy przegrywają z RKS-em 0-4. Zaglądamy do Łodzi na mecz ŁKS-u z Wartą Działoszyn. Przygotujcie się na 10 bramek dla Łodzian. W 15 minucie Mykhailo Denysenko kieruje piłkę do własnej bramki. Na 2-0 dla gospodarzy w 35 minucie strzela Patryk Grabowski. Minutę później ponownie Grabowski. W 44 minucie bramkę na 4-0 zdobywa Alan Siwek. W 57 minucie pięknie rzut wolny wykonuje Patryk Grabowski. W 70 minucie podwyższa Fabian Olejniczak. Po 3 minutach doczekaliśmy się celnego trafienia Wiktora Figurskiego. W 77 Figurski podwyższa na 8-0. To 83 minuta i Adam Kajszczak na 9-0.
Dziesiątą bramkę w 86 minucie zdobywa Wiktor Figurski. ŁKS 3 Łódź wygrywa z Wartą Działoszyn 10-0. Mecz Omegi Kleszczów z Widzewem 2 Łódź został przełożony z powodu śmierci trenera Akademii Widzewa. WKS Wieluń pokonał Orkan Buczek 3-2, ale tego spotkania nie pokażemy, ponieważ nie zostało nagrane. A jak wygląda tabela Betcris Łódzkiej czwartej ligi po 19 kolejkach? Zobaczmy klasyfikację strzelców. A teraz zaproszenie na mecze 20. kolejki.
Zaległy mecz Omegi Kleszczów z Widzewem 2 Łódź zaplanowany jest na 28 maja. Przypominam, że warto odwiedzić stronę internetową Łódzkiego Związku Piłki Nożnej. A teraz zachęcam do udziału w naszej zabawie, czyli wybierzmy gola 19. kolejki. Ja dziękuję za dziś. Do zobaczenia.
Nominacje: Bartłomiej Wiktorowicz, Ceramika Opoczno. Patryk Grabowski, ŁKS 3 Łódź. Dawid Flaszka, RKS Radomsko. Juliusz Molis, RKS Radomsko. Damian Warnecki, RKS Radomsko. Kibice RKS-u pewnie będą podzieleni, ale trzeba docenić piłkarzy za tak ładne bramki. Głosujemy do niedzieli do godziny 20 na stronie facebookowej Loży Sportowej. Dobrej zabawy!
Sponsorem programu jest Betcris, zakłady bukmacherskie.